Dzień szósty. Trwając w szóstym dniu nowenny do świętej Teresy od Jezusa, rozważamy kolejne słowa modlitwy pańskiej. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Święta Teresa mówi: Ojciec dał nam już ten chleb najświętszy, to pożywienie i mannę Jego człowieczeństwa, które zastajemy, gdy tylko chcemy. I że jeśli nie jest to z naszej winy, nie umrzemy z głodu, gdyż na wszelkie możliwe sposoby, na jakie dusza zechciałaby się posilić, odnajdzie w Najświętszym Sakramencie swój własny smak i pocieszenie. Prośmy i błagajmy Ojca, aby tego chleba nigdy nam nie zabrakło i by nas obdarzył przysposobieniem do przyjmowania go w sposób godny. Któż może wątpić o tym, że jeśli jeno mamy wiarę, On będzie cuda czynił w nas i za to, żeśmy Go przyjęli do domu naszego, da nam wszystko, o cokolwiek byśmy Go prosili. Jak sprawić, by nasza codzienność pulsowała życiem, szczęściem, radością? I nie, nie wyobrażam sobie tego bez Jezusa i codziennej Eucharystii. Eucharystia jest pokarmem codzienności. Każdego dnia smakując Boga w sobie, pozwalam Mu stwarzać nie, siebie jako dziecko, kogoś, kto odczuwa Jego żywą obecność i pragnie już tylko żyć i bić tym samym rytmem miłości, rytmem jednego serca. Bo każde ludzkie serce nosi w sobie pragnienie spotkania najprawdziwszej miłości, a ona rodzi się wyłącznie z Boga. To Jezus łączy się w najściślejszej więzi z moim sercem, w bliskości hostii. Ważne, by dawać się każdą chwilą pochwycić tej Jego miłości, by napełniała nas boskim swym życiem.